Witam Was w kolejnym odcinku z serii Amerykański Sen. A dzisiaj głęboszowanie na najnowszym polu, które zakupiłem dosłownie przed chwilą. Mogłem to zrobić na odcinku, ale mówię, dobra, nie będziemy tracić czasu. Także co? Głęboszujemy i zobaczymy, bo ja jeszcze nie głęboszowałem, muszę wam się przyznać, jak wygląda tekstura. No powiem szczerze, tu Giants mnie zawiódł. Moim zdaniem ona... No to jest... No dobra, może trochę inaczej wygląda niż ta od talerzówki. Ale... Nie wiem, no jakoś tak za mało... Za mało chyba moim zdaniem. Albo jest dokładnie taka sama jak po talerzówce. Musiałbym sprawdzić, ale... No nie, no to tak słabo to wygląda. Ale dobrze, ciągnik sobie radzi, także na spokojnie. Także pole kupiłem od sąsiada dosłownie przed chwilą i stwierdziłem, że muszę się zapożyczyć, ale chcę kupić pole, bo mam po prostu za mały obrót gotówką, tak? Mało mam plonów. I dlatego myślę, że to jest dobra decyzja i mnie popchnie teraz do przodu. Jak wiecie, te pole kiedyś sprzedałem, bo też właśnie potrzebowałem gotówki na rozwój sprzętowy, bo bardzo mało sprzętu tu się na początku farminga dostało. Także dlatego właśnie te pole sprzedałem. No te pole ma duże też pole do popisu, bo można je jeszcze bardzo mocno tutaj powiększyć. Więc co na pewno też uczynię w kolejnych odcinkach. Myślę, że następnymi takimi planami na rozwój gospodarstwa to będzie też zakup kombajnu. Tylko nie wiem, czy nie zrobić po prostu tego, żeby po prostu się zapożyczyć. Bo po prostu no nie mam pieniędzy, a też jak kupiłem te pole, no to dochodzi bardzo duży areał teraz. Na pewno też takim kolejnym powoli, bo dochodzimy już do prawie 20 odcinka z serii, będzie też rozbudowa gospodarstwa. Będę chciał wywalić tą wiatę, która jest... Niby się w niej dużo mieści, ale jest dużo tych przegródek i trochę jest marnotrawienie miejsca jednak mimo wszystko. Ja tak uważam, więc to na pewno też się tym zajmiemy, żeby właśnie to gospodarstwo jakoś też, żeby nie było aż tyle przestrzeni. Ja lubię przestrzenne gospodarstwo, ale chodzi, żeby te drogi pomiędzy gospodarstwem, pomiędzy budynkami były trochę mniejsze, bo one są jak na ten etap jednak trochę za duże, tak? Oczywiście docelowo też będziemy na pewno robić przeprowadzkę gospodarstwa za jakiś czas. Znalazłem już miejsce. Jest to takie miejsce, gdzie trochę dalej od cywilizacji, ja tak zawsze lubię się trochę dalej umiejscowić.
I bardzo prosty teren, wokół nie ma nic zbytnio, ale myślę, że uczynimy tam jakąś fajną... Ja już tak myślę bardzo też dalekosiężnie, nie? No bo też ja tak lubię mieć już sobie popatrzeć po mapie, pobiegać i gdzie tu by na przykład przyszłe gospodarstwo stanęło. Dalej, no to na pewno oczywiście mówiłem o kombajnie, to na pewno się pojawi. Nie wiem jak prędko. Zobaczymy, bo też nie chciałbym tego kredytu jakoś bardzo mocno dobierać, mam nadzieję, ale jak będę zmuszony, to no to zrobię, bo też jakby blokuje mnie ten kombajn trochę przed kukurydzą na przykład, tak? Bo do Maseja nie podepnę headeru do kukurydzy. Próbowałem i on nie daje rady po prostu. Dalej. Dzisiaj też chciałbym porozmawiać o ModHubie, a mianowicie ModHub, niby mody tam oczekuje 2 100 000, niby teraz z tej listy tam też ubyło to, co mówiłem na poprzednim odcinku, bardzo dużo, a na razie jakoś ten ModHub się oczywiście no nie popisuje, nie wydaje tych modów nie wiadomo ile, więc to jest dziwne. Mam nadzieję, że jak nagrywam ten odcinek w poniedziałek o 13:30, jak widzicie w rogu, to mam nadzieję, że tak oni ostatnio coś wcześniej wydają, więc załóżmy takiej 14:00 wydadzą naprawdę jakąś taką ilość pokaźną tych modów. I jak oglądacie to we wtorek o godzinie na pewno po 14:00, to też mam nadzieję, że we wtorek tych modów będzie. I może jakieś oficjalne mody w końcu też w tym tygodniu wyjdą. No bo to też tak nie może być, no. Nie ma czasu, ludzie rozwijają gospodarstwa, potrzeba jest i małych, średnich maszyn, no i oczywiście też dużych, bo oczywiście na przykład Maseje pozabierali, Aksjony już przywrócili, także chwała im za to, ale no przydałoby się, w kombajnach też mogliby jeszcze trochę pooddawać, na przykład Triona nie oddali, Triona nie oddali, dobrze, bo już tak zwątpiłem na początku w siebie trochę też, ale nie oddali Triona, dobrze pamiętam. Ogólnie mam wrażenie, że rzodkiew oleista teraz ma mniejsze te wszystkie liście, nie? Czy mi się wydaje? Że ona jest taka jakaś mniejsza w tym farmingu. Chyba że ja coś się, że tak powiem, oszukałem i nie doczekałem aż dorośnie. No nieważne, nie wiem.
Mam nadzieję, że wszystko zrobiłem dobrze, ale jakby za głęboszem jest 100% nawiezienia, więc raczej to powinno działać, no nie wiem. Sąsiad odkupił ode mnie pole, a teraz mówię, muszę od niego odkupić. Nie będzie na moim dawnym kawałku zarabiał. Nie ma tak. Ogólnie same animacje tutaj ziemi, myślę, że one chyba są takie same jak w poprzednim farmingu. Ogólnie ładnie to wygląda, no tylko ta tekstura mogłaby więcej gleby w sobie zawierać jeszcze, nie? No nie wiem, tak jakoś na łatwiznę poszli, mam wrażenie. A więc widzowie, jeśli spodobał wam się ten odcinek, zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. Z góry dziękuję. To motywuje mnie do dalszego nagrywania, no i bardzo mi to pomaga, motywuje. No i nie przegapicie przy tym, oczywiście z dzwoneczkiem najlepiej, abyście zostawiali subskrypcję, gdyż oczywiście dostaniecie powiadomienie o najnowszych filmikach. A to nie tylko takie filmiki jak dzisiaj, że sobie jeżdżę i, że tak powiem, gram na tej serii tutaj, ale też czasami na przykład taki odcinek jak polecam wam, na przykład porównanie gąsienic versus kół, jak to się mniej więcej, jakie są różnice. Wziąłem dwa klasy Xeriony z tą samą mocą, z tym samym dociążeniem i porównałem tak. Po pierwsze, jak się zapada gąsienica w warunkach suchych, mokrych, jak się zachowuje siłę, czyli siłę uciągu zmierzyłem w warunkach oczywiście suchych i mokrych. Wziąłem oczywiście talerzówkę i to taką, która wymagała tam 580 koni, a ciągniki miały po 585. Celowo to zrobiłem, żeby właśnie miały co robić, bo wtedy tak naprawdę będzie widać, który ciągnik jest rzeczywiście mocniejszy. No i myślałem, że będą różnice mniejsze, a okazało się, że tak. Zapadanie, duże różnice. To samo siła uciągu. Jak jeszcze na suchym, to różnice nie były duże, to na przykład na mokrym się okazało, że gąsienica nie może z kilometr mniej jechała, a no zresztą naprawdę będziecie zaskoczeni różnicami. Polecam wam obejrzeć ten odcinek, żeby wam nie spoilerować wszystkiego tak od razu, tak?
No i klasa. Pole będzie zgłęboszowane, teraz jeszcze tylko przydałoby się tu zebrać kamienie. Niestety jest tylko jedna maszyna do zbierania kamieni, gdyż dwie z nich, czyli tą żółtą małą i tą żółtą większą, Giant sobie postanowił też usunąć. Kolejne rzeczy, które by się przydało dodać, bo ja nie robię zgrabia, zbierania kamieni, bo nie chcę wam od razu tą największą maszyną, tak? Chciałem tego Deutz-Fahrka sobie wziąć z żółtą właśnie tą małą zbierarką, no ale jak oni będą tak daleko, długo czekać, to po prostu będę zmuszony zrobić wam te jedno zbieranie, no. I ewentualnie potem jakąś z modów. Nie wiem, po prostu też oni przeginają, bo to jest długi czas, no. Ja robię tu wolno, postępują te moje jakby zakupy. Ja też niektóre maszyny mógłbym już kupić, tak? Ja robię trochę nie po kolei, ale właśnie liczę na to, że Giants doda też te maszyny po prostu z poprzednich serii, tak? Ja też nie chcę tutaj, jak niektórzy twórcy sobie, na przykład, nie wiem, kupywać samych ciągników używanych po 100 tysięcy, bo ja mam trochę inne spojrzenie, ja wolę sobie więcej nowych kupywać tutaj. I przede wszystkim takich, żeby to stopniowo trochę rozwijać te gospodarstwa, a nie tak, że lecimy, mam 2 hektary, a maszyn mam 15 ciągników, no to trochę nie wygląda, nie? Chciałbym jednak, żeby coś te ciągniki miały do pracy tutaj na tym polu, dlatego też decyzja o tym polu, mimo że nie zmieniłem kombajnu. Dojdziemy już, żeby cały obrót zrobić. O, proszę bardzo, sarny, ale ogólnie poprawili też spawning saren, gdyż mam wrażenie, że z dalszej odległości one sobie nie znikają tak od razu. Mam wrażenie, że w tamtym farmingu chyba one znikały po jakimś czasie, jak się oddalałeś. I przede wszystkim wtedy to jakieś stada po 20 cały czas, a teraz jedna, dwie. Mogliby jeszcze zwiększyć różnorodność, że na przykład czasami się zespałni rzeczywiście z 10 ich. Bo teraz tak brakuje tego, że rzeczywiście też te 10 się zespałni, nie? No tego brakuje, żeby jakieś takie statko większe też się zespałniło. Także myślę, że to też fajnie na plus. No ogólnie sporo roboty jeszcze przede mną, ale nie będę już was zanudzał, także co, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka do końca. Sporo roboty zostało zrobione, gdyż jest to tylko 3-metrowy głębosz na razie, ale większe maszyny już wkrótce, także co, widzimy się w następnych, cześć!